Siemano, ja jestem Darek Trzeci i dzisiaj się pobawię też w kolejną rzecz, która się nazywa dropienie różdżek. Ajdź, ajdź. Uff. <laughs> Powiem wam, że trochę mnie to wszystko nie za fajnie nakręciło. Rózgi, rózgi, rózgi. Nie wiem, zbiłem już jakieś chyba czterdzieści dziewięćdziesiątek i drugie czterdzieści dziewięćdziesiątek piątek. Źle powiedziałem. Biłem dziewięćdziesiątki piątki i setki. Dziewięćdziesiątki piątki tych, co teraz biję, zbiłem no z czterdzieści i tych drugich zielonych też z czterdzieści. Drop to jest jakaś kpina. Ale widzicie, co teraz właśnie mam? Zapomniałem, jak to działa. Chciałem przenieść na dynię, ale no to tak nie działa. Wystarczy, że klikniemy na rózgę, pojawi nam się skrzynka, a ze skrzynki tata! Biała perła. Hmm. Kupię za trudnego pięćdziesiąt pięć średnich, będę miał co ulepszać. Kto mi sprzeda? <laughs> Bardzo chętnie kupię. Ja myślę, że fajnie by było mieć takie zabawki, wiecie, no, no żeby to dropiło chociaż, żeby było na tych czterdzieści, jak było dwa lata temu, na, w dwa tysiące jedenastym, że w kilka godzin było można wydropić te czterdzieści sztuk, a teraz w kilka godzin? No fucking way. Nie ma po prostu szans. Jak tutaj jest y, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem metków, siedem, osiem metków, nie wiem, nie policzyłem. Tak teraz zobaczyłem na pocięte filmy, ale się pomieszały strasznie. To powiem wam, że jestem zaszokowany, że niestety tylko jedną różdżkę na razie wydropiłem. Ja wiem, że wy piszecie na przykład, nie wiem, ktoś napisał sto dwadzieścia metków i nic. To jest dopiero hardcore. Ale ja pamiętam na pustyni, jak chodziłem na kamienie duchowe, to też czasem miałem, że sto dwadzieścia, sto trzydzieści tych, tych yy, diabełków zabiłem, metków czterdzieści cztery, pięć, pięćdziesiąt i nic nie miałem, a zabiłem w pewnym momencie dwa, trzy i miałem dwa, trzy kamyki. Więc to trzeba chyba mieć jakiegoś mega farta. No ja na razie tego farta nie mam. Jak wam w ogóle idzie o dropienie tego wszystkiego? Mam nadzieję, że okej. Okay. W poniedziałek łączenie. Mam nadzieję, że tak, bo chociaż, chociaż mogliby tydzień jeszcze poczekać. Nagrałbym sobie spokojnie, może bym miał z czterdzieści różeczek i znowu zrobiłbym filmik. No co wy na to? Pomarudźmy im, nie róbcie teraz łączenia, prosimy, bardzo prosimy. <laughs> Nie no, chyba już się zobaczymy na Samosie. Bo G F i tak teraz zauważyłem, że bardziej inwestuje w Iona niż w Metina. Chociaż Metina reklamy też są. Tylko że Iona są reklamy pasek górny, a Metyka chyba tylko tutaj po prawej stronie gdzieś powinna być. To by było na tyle w tym odcinku. Piszcie, jak wam poszło z dropem rózg. U mnie, jak widzicie, lipa. To by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło i miłego dnia życzę wam wszystkim. Do zobaczenia. Pa, pa.